Cześć panny, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Panny kochane, robimy sobie dzisiaj czytanie miesięczne na nowy miesiąc, październik 2023. Kochani, kochane, sprawdzimy sobie Waszą energię główną na ten miesiąc, nowy miesiąc. Zobaczymy, coś do przyszłości się zamyka i nie wraca. Zobaczymy, jak Wy się macie w październiku. Sprawdzimy najbliższą przyszłość. Zobaczymy, co tam u zajętych panien. Sprawdzimy, co tam u singli. Zobaczymy, jaka jest niespodzianka, praca, finanse. Na koniec wyciągniemy kartę radę, wynik bądź komentarz od Tarota. Panny, dziękuję, że tu jesteście, kochani, kochane. <laughs> Pamiętajcie, jeśli nie rezonuje, to nie dla Was, nie dla Was. Bierzcie z tego tylko to, co najlepsze. Sprawdźcie księżyc, ascendent. Kochani, zaczynamy. Poproszę energię główną dla panny na październik 2023. Król Pentakli, super fajna ziemska energia, wasza energia, kochani, podejmowanie dobrych decyzji, dbanie o swoje królestwo <laughs> finansowe. Oj, słońce, kochani, wspaniale. Ja myślę, że panny, dobry miesiąc przed Wami. Myślę, że będziecie pracować dobrze, ale dobrze, intensywnie i też będziecie, słuchajcie, podejmowali dobre decyzje finansowe. Ten Król Pentakli, on patrzy, w co on tam inwestuje, komu pieniądze pożycza, z kim się zadaje, komu daje rady. Kochani, to jesteście Wy. Możecie mieć do czynienia z jakimś bykiem, z jakąś inną panną, bądź, słuchajcie, z koziorożcem. Możecie, słuchajcie, razem z tymi osobami działać, pracować. Kochani, jeśli był zastój w pracy, nie było zamówień, była cisza, kochani, to widzę, że październik zapowiada się bardzo intensywnie, jeśli chodzi o pracę, ok? Kochani, też jeszcze przy tym, ten król Pentakli, on dobrze się czuje i generalnie jakiś sukces Was czeka właśnie w październiku. Dowiecie się, że działaliście nad czymś. Podejrzewam dla jednej panny, że chcieliście pomóc swojemu dziecku, bądź załatwialiście jakieś sprawy urzędowe dla dziecka, bądź dla jakiejś młodszej osoby w Waszym życiu i słuchajcie, i dochodzą do Was dobre wiadomości związane z tą sytuacją. Generalnie uda Wam się coś osiągnąć, coś, na czym Wam teraz zależy właśnie w październiku, razem z tym Królem Pentakli. Załatwianie spraw takich, słuchajcie, też urzędowych, to też jest tym Królem Pentakli. Generalnie dobra energia, będzie Wam się chciało. Kochani, zatem co idzie do przyszłości? Co się zamyka dla panny? Co się zamyka? Dobre transakcje jakieś, słuchajcie, możecie też uskuteczniać w październiku. Możecie coś sprzedać, kupić. To jest właśnie taka energia, słuchajcie, ziemska, typowa, ziemska energia. Dobra, co idzie do przyszłości dla panny w październiku i idzie i nie wraca, nie wraca.
Zobaczcie, koniec wypoczynku, koniec zastanawiania się, co by tutaj zrobić <laughs> ze swoim życiem panny, co? Tak może być. Trzy buławy, koniec czekania na to, żeby ruszyć z jakiejś blokady, żeby jakaś blokada poszła w zapomnienie. To jest właśnie też taka blokada, słuchajcie. To jest blokada, a ta trójka buław mówi o tym, że już wyszliście z tej blokady, wyszliście z tej dwójki buław i robicie ambitne plany. Teraz nadchodzi czas od października na spełnianie waszych planów, panny. Była jakaś blokada, było zawieszenie, było czekanie, to czekanie idzie do przeszłości. Razem z tym, słuchajcie, wisielcem, dobra? Pamiętamy, że to czekanie to było po coś, czyli musieliście pozałatwiać sprawy, ktoś musiał wam odpisać i widzę, że to się spełnia i w październiku, słuchajcie, idziecie do przodu. Zatem jak wy się z tym wszystkim macie, panny? Jak wy się z tym wszystkim macie? Proszę, wy się macie wspaniale z tym, kochani, równowaga, umiarkowanie, wszystko w dobrych proporcjach. Panny, super będziecie się czuli. Jest przepływ, jest energia, wszystko się zgadza. Jest tak, jak chcecie, żeby było. Super miesiąc, kochani. O! A tutaj jeszcze jest as. As buław. Słuchajcie, ten namiętny as, ten as, który mówi, że chce nam się działać. Panny, będziecie działać od października, ponieważ jakaś blokada idzie w zapomnienie i wy działacie, działacie nad tym, żeby było wam lepiej w życiu, kochani. Super! I w ogóle chce wam się działać. Super miesiąc przed wami. Zatem, kochani, najbliższa przyszłość. Co przyniesie najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość dla panny to może być kolejny miesiąc. To może być kolejny miesiąc, bądź generalnie co wam podpowie wasza intuicja. Ok, panny? Wy wiecie najlepiej. Proszę, czwórka kielichów, fajnie. Kochani, odpoczynek. <laughs> Ale jaja, wiecie co, no dobra, dla jednej panny, przed chwilą to powiedziałam, że będziecie pracować i w ogóle, ale najbliższa przyszłość przynosi odpoczynek, kochani, i słońce. A i myślę, że to jest może dalsza, najbliższa przyszłość. Nie wiem, grudzień, nie wiem, coś takiego, kochani, ponieważ tutaj mamy słońce też. Odpoczynek zasłużony na łonie natury z rodziną. Tak chciałam to powiedzieć. Też tak może być, słuchajcie, że dla kolejnej panny jakieś wszelkie problemy, kłopoty rodzinne, jeśli były, odchodzą one w zapomnienie. Dobra, kochani, dopowiedzmy tą czwórkę kielichów. <laughs> Czwórkę kielichów. Ja najbardziej lubię się śmiać sama z siebie, muszę wam powiedzieć, panny. Dlatego często słyszycie jak się <laughs> śmieję, śmieję się z siebie. Kochani, czwórka kielichów, najbliższa przyszłość, dopowiedzmy. Dopowiedzmy, zobaczcie, siódemka kielichów, no, no. Coś uda wam się, ale wiecie co? To powiedzmy dalej. No, haha, podróż, kochani, podróż.
Podróż, wypoczynek, jedziecie w jakieś rejony, gdzie... O! Gdzie będzie Wam dobrze. Kochani, trójka pentakli, we trójkę możecie tam gdzieś jechać. Niekoniecznie. Dobra, jedna panna wyjeżdża na wywczas, okej, szczęściara, szczęściarz, a inna panna, a innej pannie problemy <laughs> idą w zapomnienie, kochani. Panny, jeśli były jakieś problemy, jeśli były problemy w pracy, jeśli w domu tam ktoś, słuchajcie, nie chciał z Wami współpracować, może jakiś młodszy członek rodziny, widzę, że się dogadacie w domu też i będzie ok. Łapiecie dystans do jakichś problemów, jeśli były, no podejrzewam, że są jakieś tam, nie, słuchajcie, nie muszą być nie wiadomo jakie problemy, jakieś troski, łapiecie dystans do tych trosk panny w najbliższej przyszłości, ale też tak może być, słuchajcie, dla jednej panny, że coś takiego się zadzieje, co nie będzie po waszej myśli, ok? I będzie trzeba zmienić plan i będzie trzeba iść według innego planu, ale ten drugi plan też będzie dobry. Rozumiecie? Na przykład coś przychodzi do was, chcecie, żeby coś było w jakiś sposób dla was zrobione i ktoś coś tam robi, jednak okazuje się, że to nie jest to, jest lekki zawód, <laughs> nie podoba wam się i wtedy stwierdzacie, dobra, musimy zrobić coś inaczej i na nowo musimy coś zrobić i ta nowa droga sprawi, że będziecie się dobrze z tym czuli, kochani. Czyli ta nowa propozycja, cokolwiek to będzie, to jest dla was. Kolejna sytuacja jest taka i to ja myślę, że to chodzi o to tutaj, że po prostu uda Wam się jakąś jedną sytuację z tego świata marzeń, z chmury ściągnąć na ziemię, na konkret i pracować nad tym. To będzie coś nowego, jakiś nowy pomysł, słuchajcie, do Was przyjdzie, bądź już przyszedł i będziecie nad nim pracować, słuchajcie, i to wywali Was na nową drogę życia. Decyzję jakąś, słuchajcie, podejmiecie, kochani. Super, dobrze wygląda najbliższa przyszłość panny. Myślę, że będziecie się dobrze czuli, cokolwiek się, słuchajcie, wydarzy i tak będzie na waszemu. <laughs> Na waszemu? Nie, tak się nie mówi. Będzie tak, jak chcecie, żeby było. Właśnie. Dobra, zajęte panny. Zajęte panny i związki. Zajęte panny w związkach, ale też wy i wasz partner, partnerka i relacje z innymi. O co tutaj chodzi? Proszę, szczęście. Pełnia szczęścia. Coś wam się spełni, słuchajcie, w parach. Chcecie, żeby coś się spełniło, chcecie, żeby coś tam się wam ułożyło, wy i wasza druga połówka, nie wiem, planujecie wyjazd, chcecie, żeby ktoś coś tam zrobił wam w domu i ta osoba przychodzi, robi, jest wspaniale, jest sielanka, jest cudownie, dziesiątka kielichów, wszystkie kielichy są pełne, kochani, super to wygląda. No, I dziesiątka buław, kochani, wspaniale, coś się zakańcza razem, coś zakańczacie, słuchajcie, jakieś wielkie przedsięwzięcie. Przedsięwzięcie w sensie wkładaliście dużo energii w jakąś sytuację, żeby ona się zamknęła. Może były jakieś rozmowy z urzędami, może to chodzi o pracę, słuchajcie, trzeba było coś zamknąć. Dużo energii w to szło i może, ponieważ byliście przez to zajęci w jakiś tam, słuchajcie, sposób, może nie było tej harmonii w domu, jeśli chodzi o te związki, może byliście podenerwowani, a tutaj właśnie widzę, że harmonia do Was idzie, kochani, w październiku razem z tą dziesiątką kielichów. Dobra, dziesiątka kielichów, super, pełnia szczęścia, jest ok. Zatem nie dopowiadamy, nie mam potrzeby. Teraz single, panny single, co tam u Was, kochani? Co tam u panny singla w październiku? Październik 2023, panna singiel. Wspaniale, panna singiel, słońce. Widzę, że to słońce to nam się przejawia. To tak, albo czeka Was, o, rycerz pentakli, czyżby tutaj chodziło... Dobra, kochani, jedna panna, która szuka kogoś, może kogoś rzeczywiście znaleźć, może słuchajcie, na uczelni albo w pracy, jednak ktoś Wam się spodoba, ok? Taka sytuacja. W pracy podejrzewam, tak może być. Też może być taka sytuacja tutaj, słuchajcie, że właśnie, i dopowiem to słońce, że będziecie z kimś rozmawiać w październiku, z kimś z ziemi, <laughs> z trygonu ziemi, jakaś inna panna, byk bądź koziorożec, słuchajcie, kochani, będziecie rozmawiali na temat robienia czegoś razem wspólnie, bądź na temat jakiejś nauki. Jeśli chodzi to, słuchajcie, o poznawanie nowych ludzi, jakieś tam rozmowy z potencjalnymi kandydatami, kochani, to słońce mówi o tym, że Wy będziecie się kształcić, że zdecydowaliście się na podjęcie nauki, bądź słuchajcie, może ktoś z Was będzie dalej się kształcił. Sprawdźmy to słońce tutaj. Trzeba pamiętać, panny, trzeba pamiętać, znaczy grożę palcem tutaj, <laughs> nie grożę, tylko wskazuję, że trzeba uważać na ego czasami, wiecie, że czasami tak może być taka sytuacja, że myślimy sobie, a nie podoba mi się ta osoba, nie podoba mi się ten koleś, bo coś tam. I czasami po prostu trzeba przymknąć na pewne sytuacje, pewne cechy charakteru oko i generalnie zobaczyć, co jeszcze innego do zaoferowania ma ta osoba, wiecie? Bo czasami przy słońcu to tak jest, że my sobie myślimy, a mało ma kasy ta osoba, albo a nie jest zbytnio przystojny, powiedzmy. I to są takie, słuchajcie, egoistyczne komentarze. <laughs> Dobra, kochani, to było dla jednej panny albo dla żadnej panny. Kochani, dopowiedzmy to słońce single, bo mi się to podoba, że słońce Wam tutaj przyświeca na związki. <laughs> Super.
Wow, słuchajcie, wyjście z braku pracy, wyjście z zamrożenia, wyjście z braku posiadania kogoś. Słuchajcie. Wow! As buław, kochani, nowy romans, nowy romans, wyjście z okresu, gdzie nie ma, gdzie romansów nie ma. <laughs> Wyjście z zamrożenia, ale też słuchajcie, panny, to wy tak jakby, wow, wy jak, słuchajcie, zmieniacie coś w sobie i dochodzicie do wniosku, wow, zobaczcie, kochani, kolejna dziesiątka kielichów, panny, możecie kogoś poznać single, jeśli szukacie kogoś na chleb, <laughs> że będzie mąka, będzie chleb z tej mąki, na takiej zasadzie, <laughs> będzie mąka. Dziesiątka kielichów, kochani, po raz drugi, ale tym razem dla singli, czyli znaczy to, że albo wy się otwieracie na związek, coś takiego się stanie, że się otworzycie się na drugą osobę i będziecie chcieli być w parze, otworzycie się na nowy romans, słuchajcie, kochani, fajnie, wyjdziecie z zamknięcia, wyjdziecie z niebytu razem, słuchajcie, z tą piątką pentakli, nowy romans się zaczyna, nowe działanie i coś w was się zmieni, transformacja waszego stanu, jak to się mówi, stan, <laughs> chciałam w ogóle zażartować, ale widzicie, zapomniałam, co tu chciałam powiedzieć, stanu cywilnego. <laughs> Transformacja tu może nadejść, ja nie wiem, panny, ja nie wiem, ja takie karty tutaj widzę. Słuchajcie, jakaś odnowa do was idzie i słońce wam przyświeca. Idźcie w to, kochane panny single. Dobrze to wygląda. Zatem, jaka jest niespodzianka? Niespodzianka na październik dla panny. Październik 2023. Niespodzianka. Czego tu można się spodziewać, bądź nie? <laughs> Zobaczmy. Wow, gwiazda, spełnianie marzeń, życzeń, ale powiem wam tak, w ogóle panny, panny. I dziesiątka mieczy. Przychodzą dobre wiadomości, takie wiadomości, jakie chcecie, żeby przyszły do was, przychodzą do was, ok? W formie niespodzianki. Myślę, że jak to panna pewnie teraz myśli, a tak mi źle, pewnie rozmyślacie i w ogóle i przychodzą wiadomości takie, które was uradują. To jest to, które sprawią, że będziecie spełniać swoje marzenia. Kochani, ta gwiazda nam dodaje nam zdrowia, przyjaciół, miłości, dodaje nam klejnotów, prezentów, generalnie uzdrawia nas, dodaje nam zdrowia. A, wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że macie bardzo mocne karty, macie mocne czytanie na październik. Ja myślę, że będzie się dużo będzie się działo u Was, kochane panny, ale dużo takich pozytywnych rzeczy. Nie dość, że tutaj macie tego wisielca, tutaj macie umiarkowanie, tu słońce, tam śmierć, tu gwiazda. Kochani, dobre rzeczy do Was idą w październiku, panny. Wykorzystajcie tą energię na pytanie, na manifestację, na pytanie się wszechświata, na tematy, <laughs> co jeszcze możesz dostać, co jeszcze mogę dostać. Kochani, dobra, dopowiedzmy tą gwiazdę. Pamiętamy, że gwiazda to jest taka energia Coś dodatkowego do nas idzie. Coś dodatkowego do nas idzie. Może jakieś prezenty. Zobaczcie, ze świata materii. Paź pentakli nam wyszedł. Może ktoś z Was zacznie naukę, ale to przychodzi w formie niespodzianki? Nie. Zobaczcie, ósemka mieczy, jest jakaś niewiadoma i właśnie coś, słuchajcie, Wam wisi, jest coś niejasnego. Wy się zastanawiacie, czy będzie po waszemu, czy nie będzie po waszemu i będzie po waszemu. Zobaczcie, wielki arkan kolejny nam tu wyskoczył. Siódemka buław, wy się staraliście, staracie się, zdajecie dobrze egzaminy, odpowiadacie dobrze na pytania, jeśli chodzi o urzędy, jeśli urzędy jakieś coś od Was chcą, wy macie odpowiedzi dla nich, wszystkie dokumenty są podpisane, zdajecie egzamin i jest tak, jak ma być, kochani. Dobre jakieś wiadomości od urzędów do Was przychodzą, kochani, bądź od jakichś takich rzeczy związanych ze szkołą. Jeśli się uczycie, oczywiście jeśli zdajecie egzaminy, czekacie na wyniki, widzę, że ten egzamin zdajecie. Generalnie, no właśnie, tutaj ósemka mieczy, coś stanie się jasne, w Was była blokada, nie wiedzieliście co i jak i teraz już wiecie, że możecie się cieszyć razem z tą gwiazdą. Słuchajcie, dobrze to widzę, dobrze. Zatem panny, praca, finanse dla Was na październik 2023. Praca, finanse dla panny. Praca i finanse dla panny. Październik 2023. Zobaczcie, transformacja w finansach, od nowa sytuacji finansowej. Śmierć, kochani, śmierć, transformacja. Wow, ale macie karty, panny. Piszcie mi, co tam u Was. Zobaczcie. I kapłanka. Ale macie karty, już dopowiadam, już dopowiadam. Kochani, może ktoś z Was będzie zmieniał całkowicie swoją drogę powołania, bądź całkowicie myślicie o zmianie pracy, że chcecie robić coś innego niż do tej pory robiliście, że chcecie może iść się gdzieś na jakieś studia, chcecie gdzieś się douczać. Kapłanka też właśnie mówi o nauczaniu, to jest, słuchajcie, energia nauczycieli. Mhm. Kochani, ale też tak może będzie, słuchajcie, że ktoś z Was, jeśli chcieliście panny, to tego nie powiedziałam, ale też to tu widzę, jeśli ktoś z Was chciał awans, bądź żeby prowadzić coś w pracy, jeśli dla kogoś pracujecie, to ja to właśnie widzę, widzę ten awans, widzę tą zmianę do Was idącą, ale też jeśli ktoś z Was rzeczywiście chce zmienić profesję całkowicie, to widzę, że w październiku będziecie to robić. No, może chyba, że na jakiś... No właśnie, zobaczcie, piątka mieczy nam tutaj wyszła. Mhm. Dziesiątka mieczy. Tu była ta dziesiątka mieczy. Pamiętacie? W niespodziance. Mhm. Bo widzę tutaj właśnie, kochani, i dziesiątka pentakli. <laughs> Super, dziesiątka kielichów, dziesiątka pentakli. I piątka buław. Ja myślę, że właśnie po czasie walki <laughs> w pracy, bądź po czasie walki o lepszą sytuację finansową, to do Was nadchodzi, kochane panny, nadchodzi i będzie trwało, będzie trwałe. Mhm.
Wow. Dziesiątka kielichów, dziesiątka pentakli, dziesiątka mieczy. Wow, kochani, kończy się dla Was jakiś ciężki okres, coś takiego się zadzieje, informacja przychodzi w Wasze pole rzeczywistości i Wy wiecie, na czym stoicie, panny. Słuchajcie, po okresie niezbyt dla Was udanym, bądź były jakieś takie problemy w przeszłości, widzę, że uda Wam się ruszyć do przodu, ok, jeśli chodzi o pracę, finanse, w nowych, lepszych dla Was okolicznościach przyrody, tak powiem. I kochani, tutaj podobają mi się te karty, bo tutaj właśnie widzę, że to idzie w zapomnienie, jakiś taki okres też braku wiary w siebie i też okres takiej walki o to, żeby było lepiej. To się kończy, to się i zachodzi transformacja, czyli albo Wy zmieniacie zdanie i będziecie robili coś innego, bądź będzie Wam dane robić coś innego, coś, co będzie dla Was dobre. Kochani, ta dziesiątka pentakli to ewidentnie mówi o tym, że albo ktoś z Was będzie szedł na coś swojego, bądź się zastanawia, czy żeby coś dla siebie otworzyć, bo może coś robić, słuchajcie, coś na boku, to jest taka sytuacja, albo słuchajcie, będziecie pracować z domu, bądź słuchajcie, koło domu, jakaś taka, słuchajcie, energia, tu jest energia zmiany i to już w Was się działo od jakiegoś czasu, panny. Transformacja finansów, odnowienie w finansach. Generalnie dobrze to widzę, w październiku będzie się dużo dziać u Was, panny, dużo takich dobrych sytuacji to widzę, ale też te sytuacje będą się przekładać na Wasze życie rodzinne, czyli tak jakby koniec problemów, panny. Bierzcie z tego, co najlepsze, kochani, ja to dobrze widzę. Zatem ostatnia karta od Tarota, rada, wynik, bądź generalnie komentarz, kochani, co tu nam się pokaże. Król kielichów, super. A, kochani, koniec ukrywania się przed światem, koniec szukania rozwiązania i zadawania sobie pytania, dlaczego to ja, dlaczego ja, <laughs> dlaczego mi się to przytrafiło. Kochani, i oddalamy się od problemów dotychczasowych, łapiemy dystans do tych problemów. Te problemy nie wydają nam się już takie, słuchajcie, straszne, ponieważ coś takiego się zadzieje, co sprawi, że się czujemy dobrze w październiku. Czyli przychodzą dobre wiadomości, ten król kielichów, on tu ma ten kielich, w tym kielichu są dobre wiadomości dla Was, kochane panny, na co czekacie, to do Was przychodzi. Kochani, super miesiąc, super miesiąc. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa!